Cześć, tu HillPiTeRo z kolejnym odcinku. Zaorać 10 zbóż!
A mój Boże, kopiujesz KSI.
KSI, jaki brak pomysłu.
PLK, Damian jest lepszy.
Tak, może jest lepszy, ale on nie ma za to takiego świetnego intro, które oczywiście skopiowałem od KSI, ale KSI tej muzyki nie zrobił, więc gówno i gest Kozakiewicza w jego stronę. Teraz to jest moje intro, nie używasz dłużej tej piosenki, więc możesz się lizać mojego tyłu. W każdym bądź razie w kolejnym odcinku witam was. Gram w tym momencie zespołem argentyńskim, właściwie nigdy nie mogę wypowiedzieć tego właściwie hybrydą argentyńską, a moim przeciwnikiem był ten dosyć tani i prosty zespół z BPL. Let's go! Na początku mój rywal stwarzał dosyć dobre sytuacje i napierał na moją bramkę. Właściwie można porównać tę sytuację do tego, co widzimy, jak wchodzimy do baru. Wchodzisz do baru, mówisz: cześć, stawiam drinka, chcę się napić, ale zaraz widzimy, przy ladzie siedzi taki stary chłop, wiadomo, mówi: słuchaj chłopie, teraz moja kolej, patrz co ja zrobię, jeżeli wypiję 3 szklanki, to ty dostaniesz ode mnie jedną za darmo. A ja mówię: no dobra, mamy tutaj złodupca, czemu by mu nie pozwolić? O mój Boże. Co? O mój Boże. No co? That Paint Skills! No tak, no to pozwoliłem mu się wyszaleć. Stawił mi tego shota. No i teraz ja też doszedłem w pewnym momencie też do skutku. Mimo że Kone strzelił bramkę dla niego na 1-0, to ja mogłem również tego swojego shota wykorzystać i strzelić bramkę na 1-1. W pewnym momencie doszedłem do takiego stanu, że jak się rozstrzelałem, wiadomo, alkohol powoduje takie różne zmysły, że jak już zaczynasz, to już nie możesz skończyć. Strzeliłem bramkę na 2-1, ale właśnie w tym momencie mój kolega sprowadził mnie na ziemię. I to sprowadził mnie głęboko na ziemię, nawet pod ziemię, powodując regres mojej formy i progres jego formy. Zaczął chlać i chlać. No, właściwie to był szok, to co on stworzył. Dwie sytuacje pod rząd, dwa gole pod rząd. Zasługuje na szacunek. Mało tego, te dwie sytuacje odbyły się w przeciągu 2 minut. A to w tym momencie, co widzimy, to jest niekompetencja i kompletny stan pijaństwa moich obrońców. Nie, bo to ja zacząłem pić, ale cały wirus przeszedł na nich. I Palacio urwał się świetnie dwóm, trzem obrońcom, skierował piłkę po dłuższym słupku, powodując remis. Było 3-3, ale ten mecz nie mógł się zakończyć w ten sposób, gdyż do sytuacji ponownie doszli nasi zawodnicy. Dybała zagrał do Palacio, Palacio wymienił podanie z Dybałą i piłka wyszła na rzut rożny, który operował Andres Di Alessandro.
A Mangala strzelił bramkę na 4-3! 3 punkty zostały w domu. Właściwie w stodole, właściwie w chlewie, chociaż tutaj nie ma co obrażać. Tam, gdzie mieszkają rolnicy, tam zostały 3 punkty i te 3 punkty pozwalają nam myśleć pozytywnie o kolejnych spotkaniach w dywizji numer 7. W następnym spotkaniu obyło się bez zmian. Ja nadal używałem hybrydy z Dybałą i Palacio, a mój przeciwnik nadal miał skład z BPL, tylko tym razem trochę mocniejszy, czyli wyzwanie było większe i bardziej wymagające. Czy sprostałem wyzwaniu? Sprawdźmy to. Często w FIFA pada stwierdzenie, że bramkarze są przepakowani, nadmiar mocni. Czy to jest prawda? Sprawdźmy, co w tym momencie zrobi Helton. Zrobi coś, czego nikt by się nie spodziewał. Takiej interwencji na pewno by się nie zobaczyli w żadnym przeciętnym meczu. Tylko rolnicy dobierają właściwą kadrę piłkarską, bramkarską, trenerską. Wszystko jest dopracowane jak w szwajcarskim zegarku, a Helton potwierdza tylko swoją dyspozycją to, że mój team jest świetnie skompletowany. Wiemy, że nasi zawodnicy są świetnie wyszkoleni technicznie, a Di Alessandro jest wyjątkowym zawodnikiem na tym aspekcie. Podaje świetnie, obsłuża Salvio kapitalnym podaniem, a teraz zamieniamy się w słuch i słuchamy Matura z PiTeRo right now. I mamy tutaj bardzo klarowną sytuację. Odległość mojego piłkarza od bramkarza wynosi około 6,5 metra, a bramkarz, będący w pozycji skulonego i niecierpliwego Menela, tworzy odcinek o wysokości 1,6 metra. Tworzy nam to dwie przyprostokątne, więc możemy z tego wyliczyć przeciwprostokątną. Więc bierzemy 1,6 metra do kwadratu, to jest 6,5 metra do kwadratu, bierzemy to pod pierwiastek, wychodzi nam 44,81 metra, wyciągamy z tego wynik i wychodzi, że nasza przeciwprostokątna wynosi 6,69 metra. Czyli w tym momencie możemy obliczyć kąt alfa i użyjemy do tego funkcji trygonometrycznej sinus. Sinus alfa wynosi 1,6 metra przez 6,69 metra, a to z tego powodu, że podstawiamy w pierwsze pole przyprostokątną niegraniczącą z kątem alfa, a w mianowniku przeciwprostokątną. Po obliczeniu naszego działania wychodzi nam wynik 24 setne, a to, patrząc na tabelę trygonometryczną, daje nam około 14 stopni. To powoduje, że ewentualne lobowanie może się zakończyć niepowodzeniem, gdyż bramkarz może się wyprostować i nasz kąt alfa ulegnie powiększeniu. Więc weźmy pod uwagę inne opcje. Mogłem podać w lewo do Paulo Dybały, mogłem również pobiec w prawo, ominąć bramkarza, kiwnąć, strzelić przy bliższym słupku. Opcja numer 3 było tango z naszym golkiperem, lecz to była opcja najbardziej ryzykowna. Pewnie myślicie, co wybrałem w tym momencie, co ja mogłem wybrać? Podać na buraki, ominąć na kasztaniaki. A co ja zrobiłem? Spieprzyłem, tak.
Jednak ta zła decyzja nie wpłynęła na negatywny rezultat tego spotkania, gdyż w klasyczny sposób przeprowadziłem kontrę, a Paulo Dybala był tam, gdzie trzeba i zdobył bramkę na 1-0. Jak się później okazało, to była zwycięska bramka dająca nam kolejne 3 punkty. Tak więc dzisiaj zdobyliśmy 6 punktów, czyli maksymalny rozmiar punktowy. Czy następnym razem będzie nam dane zdobyć znowu pełny pakiet? Oglądajcie następne odcinki 0 10 zbóż.